Woj! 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 Wodzu, wodzu! Woj! Woj! Sam idziesz, Mojżesz, dawaj! Szósty! Woj! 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 Brawo! Woj! Brawo! Woj! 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 Graj, graj, graj! Woj! Nasze goście! Woj! Woj! Czwarty metr ma! Woj, wodzu, wodzu! Ósmy!
Cześć, nazywam się Marcin Ryszka, jestem kapitanem Wisły Kraków Blind Football. W kwietniu dołączyliśmy do naszej wiślackiej rodziny. Dzisiaj startuje zbiórka prowadzona przez Socios, z której dochód zostanie przekazany na naszą ekipę. Mam nadzieję, że ta nasza wspólna akcja pomoże nam w Krakowie usłyszeć futbol.
Cześć, nazywam się Piotr Gleśkiewicz, jestem prezesem Stowarzyszenia Socios Wisła Kraków. Serdecznie wszystkich Państwa zachęcam do wsparcia e, akcji e, przeprowadzonej właśnie dla chłopaków z Blind Footballu. Będziemy mieli e, różne aukcje charytatywne, będziemy mieli podany numer konta, na które można przelewać pieniądze. Serdecznie wszystkich zachęcam i zapraszam. No i do zobaczenia.
Do zobaczenia.